Dla poprawy lub dywersyfikacji przychodów wielu gospodarzy codzienne czynności na gospodarstwie rolnym dzieli z pracą w lesie. Nic dziwnego. W Polsce, jak wynika z danych Głównego Urzędu Statystycznego, w dwa tysiące piętnastym roku powierzchnia leśna wynosiła ogółem dziewięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy hektarów. W typowaniu zdecydowaliście, którym osprzętem do ładowacza czołowego rozpoczynamy drugi sezon Maszyna Rolnicza Gospodarz kropka p l. Wybraliście chwytak do kłód Krab. Drzewo w takiej postaci musi być przetransportowane. Pomocny może być chwytak do kłód Krab firmy Metal-Fach, który jest dedykowany do załadunku i rozładunku bali drewnianych, często nazywanych okrąglakami. Chwytak do kłód Krab Metal-Fach charakteryzuje się masą dwustu pięćdziesięciu kilogramów, szerokością tysiąc sto milimetrów, wysokością tysiąc sto pięć milimetrów, który montowany jest na zawieszeniu euro. Czynności takie jak pobieranie kłód z miejsca składowania, załadunek do środków transportu i przeładunek z miejsca na miejsce, czy transport na krótkich dystansach nie powinien stanowić problemów w tartaku i ogólnie pojętym leśnictwie. Ma w tym pomóc element dociskujący kłodę, który jest ruchomym ramieniem uruchamianym siłownikiem hydraulicznym sterowanym poprzez szybkozłącza z elektrozaworu ładowacza czołowego. Jestem przekonany, że dzięki pracy takiego duetu w wielu domach może być ciepło, a i romantycznie przy kominku. Zetor Forterra sto czterdzieści H D z joystickiem firmy Nimco, ładowacz czołowy Metal-Fach model T dwa dwa dziewięć, który widzimy ma udźwig maksymalny tysiąc sześćset kilogramów, a wysokość podnoszenia to cztery tysiące czterysta dwadzieścia pięć milimetrów. Metal-Fach w standardzie dostarcza rozdzielacz szwedzkiej firmy Nimco, który po podłączeniu w sposób bezpośredni ma odciążyć pompę hydrauliczną ciągnika. Ładowacz czołowy Metal-Fach T dwa dwa dziewięć został wyróżniony znakiem bezpieczeństwa K R U S. Oznaczenie to nadaje prezes K R U S maszynom i urządzeniom o wysokim poziomie bezpieczeństwa pracy w gospodarstwie rolnym w formie oznaczenia do konkretnego wyrobu tym symbolem przez producenta. Następny materiał poświęcimy wskazanemu przez Was osprzętowi. Wasz wybór to wycinak do sianokiszonki. Zapraszam.